Cześć wszystkim. Trochę mnie nie było, ale wracam i dzisiaj nagramy sobie LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. Zacznijmy sobie od pierwszej części, czyli Mrocznego Widma. Więc lecimy. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Oczywiście muzyki nie ma, ale to chyba nie będzie przeszkadzać. Do tego momentu pewnie mieliście wyciszone i przyspieszone, o ile mi chciało mi się to zrobić.
Ambasadorzy Wielkiego Kanclerza życzą sobie wejść na pokład.
Jak to wyłączyć? O, tak, oczywiście. Nasza blokada jest, rzecz jasna, całkowicie legalna.
No, w stu procentach legalna blokada.
Mam co do tego złe przeczucia.
Okej, i zaczynamy. Mamy tutaj statek. Oczywiście samouczek. I musimy chyba dolecieć tutaj.
Mamy pozwolenie na lądowanie. Czas, żebyśmy rozpoczęli te negocjacje.
Dobra, lecimy sobie szybko. U. To tutaj? A, tak, tutaj. Lądujemy. Pancernik Federacji Handlowej. I chyba będziemy już mogli przejść do grania postacią. No. I mamy Qui-Gon Jinna i Obi-Wana. Uuu. Można rzucać mieczem. Nie, i to akurat jest fajne, że teraz będzie można rzucać sobie mieczem.
Witam, ambasadorze. P C czternaście do usług. Ta wizyta to dla nas ogromny zaszczyt.
Porozmawiaj.
Proszę tędy.
Okej. Zaraz sobie pójdziemy za androidem protokolarnym, ale pozbieramy sobie monetki. A, nie można zniszczyć.
Mamy tutaj oczywiście jeszcze Qui-Gon Jinna.
Nadal mam co do tego złe przeczucia, wiesz?
Nie ulegaj lękom, Obi-Wan. Poświęć swoje skupienie temu, co należy.
No.
Chwili obecnej.
Mistrz Yoda mówił, żeby myśleć o przyszłości.
Ale nie kosztem chwili obecnej. Skup się na żywej mocy, młody padałanie.
Tak, mistrzu.
Tędy. Zapraszam.
Niestety nie mogę sprintować, bo oczywiście musimy iść za droidem. No, chociaż trochę monetek będzie. Hmm. Co my tu mamy jeszcze? O, mamy tutaj krążek A. Dobra, nie pokażę, bo cutscene.
Proszę się rozgościć. Mój pan wkrótce się pojawi.
Jak myślisz, jak zareaguje ten wicekról na żądanie kanclerza?
O, przytrzymaj kółko, aby ustawiać obiekty.
Ci z Federacji to tchórze. Negocjacje nie będą.
Tylko niech się wreszcie zaczną. To normalne, że każą nam tyle czekać?
Nie. Wyczuwam ogromny strach, tyle błahy spór handlowy.
No, czeka trzy sekundy. A już marudzi. O. Tam przed drzwiami już słychać droidy bojowe.
To nie brzmiało błaho.
Dioxis. Musimy się stąd wydostać.
No. I można będzie sobie powalczyć. Super. O. I możemy sobie zacząć atakować droidy. Rzucać możemy nimi. A, nie możemy. A dobra, tak można rzucać. O. Ładnie to wychodzi. M. A dobrze. A. Super. I pierwsza śmierć. Ale monetki zawsze. A. Może rzucanie nie jest zbyt dobre w małych korytarzach. O.
No, wątpię, czy zniszczył. O, tak można odbijać pociski. Nie, system walki akurat jest zrobiony super. To jedyne, co mogę powiedzieć. O, droiderka, mój ulubiony droid. Ale niestety jest bardzo słaby w tej części. No, wycinamy otwór jakiś. Tędy. Hmm. O, gdzie tu jeszcze trzeba coś wyciągnąć? O, już.
To jest armia gotowa do inwazji.
Musimy się dostać na Naboo i wszystkich ostrzec.
Dobra, kontynuujemy tryb fabularny i lecimy na Naboo. No, standardowy humor Lego.
Szybko! Uciekaj stąd!
Moisa Jar Jar Binks! Moisa pokorna sługa!
O, wynośmy się, to nie koniec droidów.
Dobra, możemy sobie iść przez las.
Jar Jar, musimy znaleźć bezpieczne miejsce i ostrzec Naboo przed inwazją.
Przepraszam, ale naj, najbezpieczne miejsce to będzie Ototunga.
Nic mu zrobić nie możemy.
Zabierzesz nas tam?
Aha, tędy, szybko!
No, jak ma być szybko, to szkoda, że sprintować nie można.
Moi zejdą pod wodę, dobra? A Moisa ostrzega, gangany nie lubią obcych, to i twoi sanie ciepło witają.
Bez obaw. Zdążyliśmy już do tego dzisiaj nawyknąć.
O. I płyniemy do podwodnego miasta.
O,
Musi nam się wczytać. O, jesteśmy.
Nie, twoika! Stop no, już!
Dzień dobry, kapitan Tarpals, moi...
Hej, Osiemka! Dobrze się bawi w moisowym mieście? Miłego!
No, za dużo do powiedzenia to nie ma.
Chcesz nam coś może powiedzieć, Jar Jar?
Wstydliwe to, ale ee, Moisa to jakby została wygnana.
No, trochę monetek jeszcze.
Zapomniało się.
To taka informacja, którą raczej warto byłoby...
To Isa zamknęła wielkobąbel. Nie wiedziała, jaki dużo ból głowy jest z otwarcianiem, wszystkie przełączenia i tyle chodzeniu.
O, osiągnięcie jakieś.
Moisa zmęczona od samych myśli.
No. A właśnie, miałem pokazać tutaj to. No, na razie mamy dwie postacie. Statek jeden. O. I tutaj mamy pełno klas. Klasy ulepszamy monetkami i klockami Kyber, których jest ponad tysiąc aktualnie. Mamy tu też sporo łamigłówek, bo aż siedemset. No, na razie z tego tyle pokażę. I musimy za nim iść jeszcze kawałek.
Oświecisz nas, czemu właściwie cię stąd wygnali?
Jar Jar niezdarty gamoń. Rozbił szefa najosobistsze bongo.
Moisa mówiła, to był przypadek.
Tak! Jar Jar przypadkiem zabrać łapy z kierownicy, żeby łapać smaczne żuki.
No, jeszcze kawałek musimy pójść. I chyba zaraz dojdziemy do tego miejsca, gdzie mieliśmy dojść. A. Dobra, potrzeba tutaj pomocy mocy. A, a dobra, nie trzeba trzymać kółka, by z tego korzystać. Super. O, naciskamy i brama znika. Dobra. Idziemy dalej. O! I możemy kontynuować tryb fabularny.
Armia droidów zaatakuje lada moment Naboo.
Majsy nie lubią Naboo.
Musimy ich ostrzec.
Majsy padzą twojsą bongo. Najszybciejsza droga na Naboo to jest przez jądro planety.
A co stanie się z Jar Jar Binksem?
Precz mi z nim!
Okej. I co dalej? Gdzie mamy iść? O. Tam. Pytanie, możemy tutaj wejść? Nie, nie można.
Moisy wiedzą, że to kłamstwo.
Tak? Droga przez jądro planety? Wielkie bongo zło.
Mnie bardziej martwią twoje doświadczenia z okrętami.
Bez obaw, nie on będzie sterował.
O, tutaj mamy iść. Ale najpierw jeszcze trochę monet.
I to tu. O, drzwi zamknięte, ale Moisa już załatwi.
A tylko Jar Jar Binks może tutaj. Dobra, tak. Tak. I gotowe.
Twój szalone, żeby tak przez jądro planety. No, ale tutaj bongo, jak już się chce skrakelkować.
Dobra, zaczynamy.
Uwerdzisz wielkie zębiska!
Bez obaw, moc nas poprowadzi.
No.
Moc? O nie, nie, nie!
Szybko, strzelaj!
A!
Dobra, szybkie uniki trzeba robić.
Musimy się pozbyć tego stworzenia.
Jak można to strzelać najlepiej.
Strzelaj, Obi-Wan!
A to co? O, puszkę znalazłem jakąś. Super. Monetki. A. O, są monetki. A,
Ej, ej!
chciałem wziąć monetki i tak się skończyło. O, puszka zebrana.
Nie, nie, nie!
O. Jakaś jaszczurka to wzięła.
Zawsze znajdzie się ktoś silniejszy.
Dobra. I kolejna puszka. Dobra, i co teraz? Pytanie.
Tracimy zasilanie!
O. To teraz.
Spokojnie, jeszcze nie jest najgorzej.
Zwariowaniec! Kiedy twój zamyśleć, że najgorzej?
Zasilanie wróciło.
Znowu potworki!
Cała naprzód.
No jest super. Znowu będzie chyba walka z tym.
Moisa mówiła, że jądro planety to bongo zło!
Twój niezłomny optymizm jest bardzo pomocny, Jar Jar.
O, ja bym w przód jednak uciekał, a nie w tył. O. Puszka.
Pogrywasz sobie z nami.
Jest. A nie.
Tak, ale nadal damy radę go zranić.
U.
Unik szybki. Dobra. Następny unik. Monetki, monetki. Ej, trafił mnie. U. Mini zestaw. Szybko, szybko. Jest mini zestaw. A.
Nasz kolega znowu zgłodniał.
I drugi klocek Lego. Aj, udało się tylko dwa.
Nie, poczekaj!
Pytanie, czy to koniec poziomu. Jeżeli nie, to jeszcze może się uda trzeci.
Poszukajmy królowej.
A, jest i królowa.
Głupie krzesła!
Um, aha. I uwaga. Mamy odblokowaną grę swobodną. I niestety zabrakło trochę. I... O, wszystkie trzy się udało. <clears throat> Mini zestawy chyba miałem dwa lub trzy. U, lepiej, cztery. Prawie statek. Okej, to sobie ulepszmy to. I cyk, szybki sprint. Dobra. Idziemy tutaj znaleźć. I kontynuujemy tryb fabularny w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.
PlayStation.